Masz długi, nie wiesz, jak z nich wyjść? Ja też nie wiedziałam i miałam 70 tysięcy długu, które musiałam spłacić, nie mając w tamtym okresie żadnego zatrudnienia, żadnego dochodu, a nawet dachu nad głową. Dzisiaj oczywiście tego długu już nie mam, bo to, co przede wszystkim zrobiłam, skusiłam się po prostu na to, co wiele osób po prostu scrolluje i omija, czyli tym, czym jest zarabianie online. W dzisiejszych czasach takich ofert mamy naprawdę bardzo dużo, ale to, czym ja się dzisiaj zajmuję, to jest platforma edukacyjna, która uczy wysokodochodowej umiejętności, a dokładnie tradingu. Zanim trafiłam do tej platformy, zanim nauczyłam się tradingu, to nie miałam w ogóle zielonego pojęcia, na czym to polega. Wiedziałam tylko, że jest trading, że jest największa na świecie giełda wymiany walut i innych instrumentów finansowych, że na tym zarabiają banki, kantory i tak dalej. I wiedziałam, że ja też mogę, ale nie wiedziałam jak. I właśnie tego wszystkiego dowiedziałam się z platformy edukacyjnej, dzięki której dzisiaj zarabiam na przykład takie kwoty. Albo takie. <laughs> Dość duże, nie? Ale wiadomo, że nie od razu tak to się zaczęło. Na początku były to po prostu niewielkie kwoty, ale do sedna. Platforma edukacyjna, w której ja działam, ma przede wszystkim rzetelną edukację, która właśnie ma nauczyć Cię wszystkiego totalnie od zera. Jeśli jesteś właśnie taką osobą jak ja, że może nawet nie wie, co to jest trading albo forex, to tutaj wszystkiego dokładnie się nauczysz. I co najlepsze, daje to wielki, ogromny skrót od jakiejkolwiek tutaj kwestii tradingowej, gdy mamy traderów, którzy na przykład dzisiaj są samodzielni, oni ucząc się na własną rękę musieli się edukować tego przez lata. A my, działając w platformie edukacyjnej z ekspertami, z powiadomieniami, które możemy przekopiowywać, z live sesjami, z mentoringiem, ze sztuczną inteligencją, która skanuje za nas po prostu rynek i znajduje pozycje, możemy po prostu bardzo szybko zacząć generować sobie zyski. Oczywiście tradując, żebyś zdał sobie też z tego sprawę, zdała. Nie zawsze każda transakcja daje nam plus, tak? Są również transakcje, które dają minus, ale najważniejsze jest to, żeby w ogólnym rozrachunku być po prostu na plus. Bo w tradingu to nie wygląda tak jak w meczu, że 5 przegranych meczy, jeden wygrany to jest do dupy, bo w tradingu możesz mieć przegrane 5 transakcji, a jedną wygraną, a i tak będziesz na plusie. I tego właśnie też uczymy w platformie edukacyjnej. Również uczymy tego, jak zawierać transakcje, żeby nie ryzykować całością swojego kapitału. Bardzo często ludzie myślą, że w tradingu ryzykuje się całą kwotą. Jeśli też nie masz o tym zielonego pojęcia, z jakiej aplikacji mógłbyś skorzystać, również ta kwestia jest. Nie wiesz, jak zabezpieczyć transakcję przed utratą kapitału. Chcesz zabezpieczyć transakcję, żeby automatycznie zamknęła Ci się z profitem. Może chcesz działać właśnie na sztucznej inteligencji, nie wiesz, jak z niej korzystać, jak ją ustawić i tak dalej. To tego wszystkiego tutaj właśnie się nauczysz. Masz cały zespół, bo nie tylko ja jestem jako osoba, która w tym wszystkim Ci pomaga, ale ogólnie cała grupa ludzi, którzy tutaj we wszystkim pomagają. Też na bieżąco standardową edukację, która jest w platformie od kwestii początkowej do coraz bardziej zaawansowanej, ona jest non-stop uzupełniana. Mamy co chwila różnego rodzaju sesje, nie tylko te tradingowe, na których wchodzi się i bierze transakcje, ale również edukacyjne. I chociażby taką sesję edukacyjną osobiście będę prowadziła dla tutaj moich studentów już w poniedziałek o godzinie 20. Także jak masz ochotę poznać szczegóły, dowiedzieć się dokładnie, bo wiadomo, nie jestem w stanie tutaj w takim krótkim filmiku opisać Ci całej platformy, odezwij się do mnie tutaj, tam mam wyróżnione relacje, tam można ze mną porozmawiać głosowo, wymienić się wiadomościami, bo niestety tutaj jest to dość mocno okrojone. Zapraszam Cię tam, bądź napisz do mnie tutaj na priv i wtedy przejdziemy sobie dalej. Także zachęcam do kontaktu.